Siemano kolano! Oto dziewiąta rekrutacja do teamu NFZ. Przedstaw się.
Cześć, mam na imię Dawid. Teraz będę do NFZ-u dołączać, próbować.
Pierwsza konkurencja, aim, lecisz. Ładnie, ej, dobrze idzie. Ładnie poszło, dajmy taką ósemka, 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 ósemka.
Okej, to kolejna konkurencja. Edity Walla. Lecisz.
No i poleciał. Oj, edycja. Różnie. Dajmy tutaj taką czwórkę, dajmy. Trzecia konkurencja, Free Build plus Peace. Lecisz. Oj. Dobra. I poleciał zawodnik. Double edit taki. Kolejny double. Oj, ale żem poleciał. Co tutaj było robione w ogóle? Taki double, triple w dół taki trochę. Dajmy taką... No tutaj dajmy taką też czwórkę. Jak myślisz, zostałeś się?
Nie.
Przechodzisz do Teamu NFZ. A jeżeli ty chcesz dołączyć do Teamu NFZ, napisz swój nick w komentarzu, bądź dołącz na naszego Discorda.